Dobra, chłopaki.
Okej. Slay, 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 slay.
Wezwałem was do tej pizzerii, żeby wygrać.
Okej, już
Jej!
Dobra, chciałem coś... Chciałem coś powiedzieć...
Ja już, ja już tutaj wcześniej byłem.
Chciałem coś...
O ty!
Spoko, a ja nie, nie, nie udało mi się.
Ej!
Zostaw mnie, pedofilu.
Mi się udało.
Chciałem coś po... Chciałem coś powiedzieć, ale nie powiem.
Kurde.
Pozdro.
Kuźwa.
Bez, bez, weź tą dupę, bo nie, nie mogę tam.
Ja nie mogę, ci co klną cały czas. Rozumiem emocje. Freddy tu idzie! Nie no, z wami to zawsze tak jest.
Czemu te stoły się gwałcą?
<laughs> O, nie mów takiej rzeczy tutaj.
No nie wiem.
Chłopie, ile będę miał do montażu?
Okej, chodźcie.
Siema Starbucks.
Co?
<laughs>
Nie, słyszałem, ale nie widzę.
No to gdzieś jest, nie?
Mam klucze, kochani.
Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie.
Kurwa mać.
No nie, klino!
<laughs> Sorry, no kurde, no ale... Golden Freddy mi skoczył.
Wow, mi też.
A jak pokój wytrzeźwi klnie, to co ci mogę poradzić na to, no? I, i cenzurują tego większość.
Słuchaj, ale ja będę musiał to blurować, no.
Cię nie kocha.
A mu się nie chce.
A większość tego nie cenzurują.
Niestety, będę musiał.
Wolną dupę. Mam wolną dupę.
No tak. Na
No ale chociaż,
Cztery.
wspierający.
chociaż prawdę mówię, że było coś takiego w filmie.
Jeszcze
Czuję się jak w
Ja mam wolną dupę od bicia.
dwa
Robloxie trochę. Tylko w Roblox na V R jest taki tragiczny, że ja nie mogę.
Ale co, mi?
Uh, find a way out.
A mi tylko jeden.
Ty, ja chyba zebrałem wszystkie.
Mi, zosta mi zostało...
Ja też.
Nie, jeszcze, a ile, ile masz kłódek? Bo mi została jedna.
Nie wiem.
Mi już zero.
Mi zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mi dwie.
Ja już wszystko
Raz, dwa,
Weź jakąś.
zebrałem.
trzy, cztery, pięć, sześć chyba.
Czekam na was.
Dobra, dzielę to.
Albo siedem.
Bardzo ciemno jest.
O!
Wow.
Czekam na was.
Znowu golden, nie?
Dobra, mam wszystkie klucze.
Jak się pozbywać tych goldenów?
To czekaj, czekajmy na innych.
Ja wiem, że się będzie... Co jest?
Ja też.
Mhm.
Co jest? Poczekaj, poczekaj, bo mi się gogle tak zlagowały, jakby zostały...
Boję się.
O, mi też. O Jezu, ale mam lagi.
Tak mi się kamera popieprzyła.
Nie musi mi tego powtarzać, też się kocham.
Czekaj, co?
A, one znikają.
Ej, no jak to tworzyć? Mam.
Musisz, musisz wszystkie klucze zdobyć.
Usłyszę Freddy'ego.
Ty, bo mi zostało cztery kłódki mi zostały.
Ej, bo ja nie mogę.
Weź tego... Ile?
Cztery.
Ej. Ej, Freddy! Freddy, kuźwa, Freddy!
Teraz trzy.
Tu jest! On mi stoi przed kluczem.
Teraz trzy kłódki mi zostały.
Ej, weź to...
Idź te!
Weź to, we, we, weź wyłącz te światło, bo mnie tak laguje, kiedy je włączasz.
Demon.
Dobra, mi tu Freddy łazi.
Ej, włącz światło, włącz to światło.
To jest większe. Ale jaja. Boję się trochę. Hmm. To jest pizzeria ze FNAFa dwa. No, to jest pizzeria ze FNAFa dwa. Czyli tu jest na pewno jeden klucz. Okej. Okej, chłopaki, idę do was. Jak tylko Freddy. O nie. A, okej.
Jak?
Już nie mam żadnych kłódek. Kurczę, w jumpscare'a dostałem. No już brzydki strasznie.
Nieważne.
Jestem. Chłopaki, jestem.
Chodź.
Będę mówić do ciebie N.
Mam zero kłódek.
<laughs>
Ja mówię na jego cereal.
Możesz mówić, możesz mówić N. Możesz mówić na mnie N, możesz mówić na mnie Huber, bo to moje imię, jak chcesz.
E, co tu tak fioletowo?
O kurwa idzie.
Ej, N, jestem, jestem, jestem wolny od glucia.
Ty, bo tak fioletowo się zrobiło.
I ta muzyczka! Jezu, ta muzyczka!
Goni mnie!
Ja to jestem.
On mi nic nie będzie robić przynajmniej.
Ty, a co ma... Mam zepsuć dzisiaj te szkła.
No, musimy iść po kamień. Chodźmy po kamień.
Gdzie są kamień?
Trzeba tego Fredziaka Słodziaka słyszę.
Ja też.
Ja też.
Ja zostałem tkany przez niego. Mam kamień!
O!
Pomocy!
Kurczę, jumpscare'a dostałem.
Umieraj, umieraj.
Dostałem jumpscare'a.
Tu jest ten kamień!
Tak, umieraj.
A, ich jest
Sonic
To jest ten
było więcej.
lepszy.
kamień, bo ja już nie wiem.
Sonic lepszy.
Sonic! Pomocy!
Mam cię złapać za nogę, czy co? Ja, cash!
To jest kamień, bo ja już nie wiem.
W sumie e, pie pierwsza noc była straszniejsza. Mam, mam kamień i co mam z tym zrobić teraz?
Ej, bo on do mnie idzie. A przeszedł obok ciebie. Ej, Sonic, chodź na...
Rozbić tamte drzwi.
Ej, on idzie! Kurczę, wskakuj! No, wskakuj!
Ej, bo ogólnie...
Ała, się wywaliłem prawie.
Ogólnie... Ogólnie Gucio chyba nie ma wszystkich kłódek.
Mam... Zostały mi dwie dalej.
A jak masz klucz, to szukaj kluczy.
Ale już znalazłem na razie dwa.
O, cześć anime.
Dwadzieścia. Ej, nie, ja się boję, wychodzę.
To tu chyba idzie, wiecie? A ja sobie usiądę w tym czasie.
Słyszę Freddiego.
A, Gucio się boi.
Wow, ja też.
Aha, ty chamie.
O.
Dark Fox, ja myślałam, że się lubimy.
Ty, to ty jest... To ty jesteś chamem.
To dalej.
Ale ty też.
Bo mam, mam kamień i
To ty złamałeś
Musimy...
muszę rozbić szkła, nie?
mi...
Tylko jakie szkła?
Tak, chodźmy.
To ty mi złamałeś serce.
Ej, czy ty jesteś do mnie wredny, bo ja
Musimy tamte szkło rozbić.
Ja na siedząco idę.
się odezwałam?
Mi złamałeś
To dawaj, zbieraj te klucze. Zbieraj te klucze.
Ten, ten Freddy ich zabija se.
A słyszę Freddiego.
X D.
I to nic nie mam.
No i teraz to musisz rozbić te drzwi, ale poczekajmy na tego Kastiana.
Boję się.
To rozbijam. Ej! No i super.
Siema!
Przez przyp- myślałem, że mnie nie tepnie. A uciekliśmy. Wygraliśmy. No i dobra, idziemy dalej.
Seek, seek shelter. Idziemy szukać. Zostawiamy kompanów.
Co to jest Seek Shelter?
Przykro mi.
Uciekam, uciekam od Gucio i...
Znaleźć ten... E, takie coś do schowania się.
Uciekam od Gucio. Nie potrzebuję go.
Bunkier jakby.
Nie potrzebuję Gucia. Tam jest.
E, to nie tam, dobra.
No idę z wami. Ja się siedzę.
Jezu, ta muzyka mnie... Ta muzy- ja się tej muzyki boję oraz od razu ona mnie jakby odpręża.
Trochę? No.
Kocham muzykę z FNAFa, kocham ogólnie FNAFa, nie?
No ja, ja dużo FNAFów grałem.
Ja grałem w jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, Sister Location, yy, Pizzeria Simulator i Ultimate Custom Night.
Ja wszystkich nie grałem, ale na pewno grałem w Ultimate'a. A tu mam wejść. Mam gram Ultimate'a, Security Breach, Ruin, yy, yy, Help Wanted.
Nightly.
No i takie tam pierdoły. Dobra, idziemy.
To ja nie polecam grać w FNAFa czwórkę yy, o trzeciej w nocy, ponieważ grałem i mi później Nightmare wyskoczył na mordę i tak się zesrałem, że...
<laughs> Nie klij, bo nadal nagrywanie mam.
Ignition.
<laughs>
Ej.
No nie, nie.
To nie było przekleństwo, przepraszam bardzo.
Ej, nie
Kurczę, mam nis
Ale no
chcę tu,
niskie naładowanie
dobra.
tu, tutaj...
gogli mam, ale jaja. Poczekajcie, pod, podpnę się do ładowania.
Ja powiem wam tyle, ja tu grałem i po tym...
O.
Po Springtrapie jest taki trudny poziom, że ja nie wiem, co dalej się tam robi.
Masz...
Trzeba przejść do dwunastej A M
To...
Poczekajcie, już podpinę się tylko.
i lata ma, Shadow Freddy.
Co to już... Co to już Springtrap?
Aha.
A zresztą mój ulubiony... Jezus Maria, jak ty się zginasz. Matko święta.
Nie mów mu.
Patrz, jak on się zgina. Nie! <laughs> Sonic, co ty się za skoliozę masz?
Sorry. Musiałem podpiąć się do ładowania.
Chłopie, ty się tak zgiąłeś, jakbyś skoliozę miał. Taką mocną.
Mega.
O, są wenty. Nie, ja nie chcę wentami.
Ej, to jest...
Idziemy dalej?
Nie, to jest F NAF trzy?
No, chodźcie.
Tak. I później będzie Shadow jeszcze.
Jo, nie, tylko nie Springtrap.
Później będzie...
Co on nie zabije przecież.
Ja go...
Ej, ogólnie później...
Ja go uwielbiam.
Potem jest... Y... Potem jest Shadow i jest trudniejsze i nie da się...
Ja nie znam tej lokacji totalnie. Ja we FNAFa trzy nie grałem nigdy.
O!
Ja powiem wam tyle.
Cześć.
Shadow jest trudny do przejścia, bo grałem i nie mogłem przejść tego.
Chyba coś kliknąłem. I gas pipe, okej.
Więc ja chyba już wychodzę, bo mi się nie chce grać.
Gdzie wy jesteście?
W koło Wenta.
Nie, ja to pierdolę, że was laguje. Nic nie widzę.
Czekajcie na mnie!
A, bo to zniknąłeś mi. O, tu jesteś.
Dobry. To gdzie idziemy? Prawo, lewo, przód.
Nie wiem, to jest tak ciemno.
Skrzyżowanie.
A w, w, dead jest.
W wentach jesteśmy. Ja tak tą lokację trochę znam. Wow! Ej, dobra, tu jest ten!
A, to jest biuro.
To jest biuro, no. Find a hammer. Gdzie jest tutaj hammer?
No to ja muszę kucnąć.
Kurde, ej, dzięki, że mnie zostawiliście samego.
Break!
Dzięki, wiecie?
Eee, plecy mam, plecy mam!
Musicie niszczyć rury teraz.
Dobra, mam przesrane, Springtrap do mnie idzie.
Ej, dzięki, że mnie zostawiliście.
Ty mi też! Kurczę, jumpscare'ował mnie.
E, jumpscare'a ma fajnego, nie powiem, że nie.
A co to, to są pipes?
Czekajcie, tylko zmienię awatara, bo mnie laguje.
O, trzeba zniszczyć te... O!
Co?
No tak.
Trzeba niszczyć... Trzeba to niszczyć! Trzeba to niszczyć!
No wiem. A, mam lagi. No wyłącz to, bo mam lagi.
Ja mam popalić to? Zniszczyłem. Jedno.
A! Springtrap mnie goni, pomocy!
O nie, on mnie goni.
Jezu, wyłączcie to coś! Dark, Dark Fox, wyłącz to! Pomocy! Pomocy, on mnie goni!
Springtrap mnie też.
Z tego nie mogę, nie mogę rur znaleźć.
Ja też. Ja tylko dwie zniszczyłem.
Ja też.
Ale to jest jazda. Ja nawet nie wiem, gdzie Springtrap.
Jezu, ale dobrze, że ten Springtrap nie chodzi, tylko się czołga.
Noral. Nie miałoby szans.
O! Mam trzy.
Read all of the pipe. To nie jest tych pipe, jak ich nie mogę znaleźć nigdzie.
Uciekam już.
Ja nie mogę żadnych znaleźć pomocy.
Wow.
O czekaj, bo ja jestem teraz w biurze. Nie no, widzę, że jest git. O, tu jest. Czy ja wracam do biura? Nie.
Ej, mam! Hit the ignite and escape.
Została mi chyba je...
Ja już to zrobiłem.
Gdzie?
Łoczy! O!
Rury wszystkie, nie mogę żadnych znaleźć.
Springtrap mnie zdorwał.
Ja nie mogę tych rur znaleźć wszystkich.
Ja też nie mogłem.
Zbiłem trzy. Ja zbiłem tylko trzy na razie.
Chłopie, ja się tak boję, grając w tego FNAFa.
Się boję, że mi zaraz Springtrap z rogu wyjdzie.
Wow.
Tak wyczuwam.
Mam. Dobra.
No, no nie, zostawiacie mnie! Kurde.
Ale the ignited and exit. A nie, ja muszę ten napis hitnąć. Ja nie mogę.
Pierdziel się, Springtrap. Ja tam nie pójdę, mnie Springtrap goni.
Ja nie mogę. Się boję. Ja chyba uciekam, wiecie co? Bo ja mam exit, ja mogę wyjść.
No ale ile ty rur tych zniszczyłeś? Cztery, pięć?
Sześć?
Ja cztery, ja cztery dopiero.
Dwa mnie Springtrap goni. Ja czekam na was! <laughs> Ten co przeszedł już FNAFa, nie? Dobra.